Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard i witam na kolejnym odcineczku z rynku Steam. E, Dzisiaj sobie pogadamy o skrzyniach, czy warto wkładać w nie pieniądze, bo te ceny e, robią się bardzo niskie i często są piki naprawdę niskie ceny, na przykład jak skrzynia załamania, która dobija do dwóch złotych, czy skrzynia ukąszenia węża, którą można kupić za złoty przecinek zero pięć, nawet pod złotówkę już podchodząc, więc te ceny naprawdę niziutkie i to coś też dla nas oznacza, a przypływ graczy jest ciągły, więc tak naprawdę temat dosyć ciekawy do obgadania. Szybkim wstępem, e, najlepsza strona do wymieniania swoich skinów, SkinsMonkey, link do strony się w opisie. Przypominam o konkursie na te skinki, które e, tam wam pokazywałem, e, sześć siedem skinków, wystarczy zrobić jednego trade'a z kodem ELzard, tutaj darmowe pięć dolarków przy wymianie, bardzo spoko opcja, e, free pięć dolarów po prostu i przy wpłacie tutaj na stronkę również z moim kodem dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do e, wpłaty, czyli wpłacie, przy wpłacie stu dolarów dostajemy tutaj na przykład czterdzieści dolarów, bo jest aktualnie event. Serdecznie polecam odbierać nagrody, bo są za darmo. E, i przypominam o konkursie właśnie, wysyłajcie mi potem e, screena transakcji i na Discordzie, na privie, link również w opisie. E, I macie tikety i możecie wygrać, bo to jest ostatnia okazja w ten odcinek, żeby wygrać, a rozdam je za tydzień te skiny. Odbierzemy sobie jeszcze dnióweczkę tutaj ze świąt, bo przypominam, że są tutaj dużo fajnych rzeczy jest do wygrania. Zobaczymy, co nam dzisiaj dropnie. E, Okej, jeden bon-, jeden, e, dolar bonusu i tutaj jak odbierzemy ten bonus, tradniemy po prostu sto dolarów, dostaniemy free skinka, które naprawdę są spoko i przypominam o konkursie tutaj na kosy. Dużo fajnych rzeczy, ale już bez pierdzielenia przejdźmy do e, skrzynek. Skrzynia załamania, patrzcie to. Patrzcie, co tu się dzieje. dwa zero cztery, dwa zero cztery, dwa zero cztery. Tak naprawdę to jak tutaj uparcie, to można za dwójkę kupić. I ja teraz złożę sobie zamówienia, bo zobaczcie to. dwa zero dwa są trzy zamówienia. Tak naprawdę to jest bardzo dobra cena. Nie dokupię może ich jakoś e, strasznie dużo, bo walnę sobie na pięćdziesiątkę. Może nawet na czterdziestkę póki co, bo jeszcze ten budżet mam dosyć mały. Już zaczynam się, znaczy dosyć mały, już mi się dosyć zmniejszy ten budżet. Już trochę pieniędzy poinwestowałem. Ten ostatni okres, tak dwóch miesięcy, to tak myślę, że dwa koła, jakoś dwa, trzy tysiące. No i akurat takiego strasznie dużego, dużego budżetu nie mam, jak po niektórzy, lecz e, myślę, że tam będzie około dwadzieścia tysięcy podchodząc, a te trzy cztery koła zawsze to jest e, część, więc też czekam na jakby jakieś karnety wlatywały, coś muszę budżet sobie zostawić. E, więc załamania bardzo nisko, również ukąszenia, lecz teraz mnie interesuje bardziej załamania, żeby dokupić. Ukąszenia również sobie mógłbym jeszcze trochę dokupić, dlatego że ukąszenia według mnie to jest naprawdę spoko skrzynka z potencjałem, która e, no, jest w bardzo tanich cenach. Jeżeli by mi się kupiła na przykład po takich cenach, myślę, że to też można wtedy sobie spokojnie jeszcze sześćdziesiąt skrzynek takich dokupić. Te ceny są naprawdę znikome. A przypominam, dlaczego aktualnie według mnie warto inwestować w skrzynki? Mamy e, jakby Winter Sale, przez który tam skrzyneczki poleciały o tam kilka groszy, kilkanaście nawet e, przy niektórych e, sytuacjach, przez co są te ceny niższe. Wiadomo, nie jest to jakaś duża różnica, ale są niższe. Mamy aktualnie chyba najniższe, najniższe ceny w tym okresie, jeżeli chodzi o ostatni czas. Tutaj zobaczcie. Od kwietnia tak naprawdę jest to okres, w którym są najniższe ceny. Więc jeżeli od kwietnia te ceny spadają, a zbliża się do nas e, luty, marzec, kwiecień, gdzie te podwy- raczej będą podwyżki cen, plus do tego Winter Sale się skończy, e, przybywa liczba znów graczy do C S A dwa i to jest mnóstwo e, argumentów, które nam pozwolą inwestować w skrzynkę. Już nie mówiąc o samym fakcie, że Dwa, bardzo dawno nie wypadała żadna skrzynia z puli dropów. Skrzynia załamania i skrzynia ukoszenia mogą być potencjalnymi skrzynkami, które wypadną z tej puli. Eee, Oczywiście jak trzy inne, bo jest pięć puli dropu, lecz one są chyba tymi, co najbardziej procentowo mi się wydaje, że mogą wypaść. Oczywiście to jest moja e, opinia. Również tutaj pryzmat dwójeczka trzy pięćdziesiąt sześć. E, Nie jest to chyba najniższa tutaj cena, ale skrzynia odrzutu również złoty piętnaście. Lecz skrzynia odrzutu nie wydaje mi się, że tak szybko wypadła, dlatego aż tu dużo nie inwestuję i wydaje mi się, że dużo jeszcze czasu do jej wypadnięcia z puli dropów. Lecz również nie wydaje się najgorszą inwestycją tutaj, ze względu na swoje bardzo ładne według mnie skiny. I myślę również, że nią zainwestować, lecz jakbym tutaj miał inwestować, to bym inwestował po trochę też takich cenach i po prostu też skromniej, bo ta skrzynia raczej nie wypadnie z puli dropów, a jeżeli już wypadnie, to troszkę sobie, to troszkę się zdziwimy na pewno i wtedy na pewno raczej wątpię, że dużo osób myśli, że teraz będzie skrzynia odrzutu wypadać, lecz ta cena też jest przemawiająca, wydaje mi się, że dużo osób tego nie będzie miało w ekwipunku, jeżeli chodzi o to, a cena może naprawdę ładnie piknąć. Skrzynia klacz również taniocha, dwa dwadzieścia dwa, skrzynia, która nie jest w puli dropów, przypominam, dwa dwadzieścia dwa, skrzynia, która kosztowała ile? pięć praktycznie złotych, sześć złotych, pięć, sześć pięćdziesiąt, to jest potężna cena w piku w opadnięciu. Teraz tylko zmalała od tego czasu, malała i malała i malała. Ile można skrzynia maleć? No, jakby nie ma argumentu, żeby jeszcze strasznie zmalała, a cena według mnie również atrakcyjna, więc no naprawdę skrzynki według mnie są w dobrym momencie pod zakup, jeżeli ktoś by szukał. Eee, I wiecie, nowa skrzynka może dojść niedługo, może karnecik. No karnecik oczywiście nie oznacza, że wypadnie jakaś skrzynia z polidropów, ale karnecik nam oznacz, oznaczy jeszcze, oznaczy jeszcze większe spadki. Lecz wydaje mi się, że te spadki, jeżeli będą, oczywiście wtedy, wtedy się pojawią, nie będą na tyle duże, żeby komuś przeszkadzały, jeżeli ktoś chce inwestować. Plus karnet, wiecie, to jest randomowa rzecz, może być dodany, może nie, więc nie ma co żyć takim, taką, taką rzeczą. Lecz warto e, mieć z tyłu głowy fakt, że może zostać dodany w każdym momencie karnet i że w każdym momencie może wam trochę popsuć plany, ze względu na to, że ceny spadną, wy nie będziecie mieli na przykład budżetu, a będziecie mieli wszystko poinwestowane. No wtedy troszkę lipa, ale no cóż, e, tak wygląda rynek e, i co? I ja bym chciał oczywiście karnet, ze względu na inne rzeczy i wiele kontentu na rynku Steam, jaki byłby do sprawdzania i w ogóle jakby to ciekawe wszystko się prezentowało. Ogólnie grudzień i tak jest ciekawy. Z tobą tyle, widzowie. E, Trzymajcie się, życzę miłego dzionka i co? Cześć, cześć!